Dzień dobry. Dzisiaj chciałam słów kilka Wam powiedzieć na temat różnego rodzaju środków ochrony roślin. Pierwszą rzeczą, od której chciałabym zacząć, to jest zaprawa nasienna. Zapewne widzieliście nasiona, które są zaprawione, one zazwyczaj mają inny kolor. Zazwyczaj zaprawą nasienną są fungicydy, czyli środki, które są na grzyby. Zaprawy nasienne są to substancje, które są przeznaczone do zabezpieczenia naszego materiału po ich wysiewie przed różnego rodzaju rozwojem chorób. Ale nie tylko chorób, bo też one służą między innymi do ochrony przed szkodnikami. Kolejna rzecz, o której chciałabym wiedzieć, żebyście, o której chciałabym Wam powiedzieć, to są fungicydy. Fungicydy, czyli środki na grzyby. To jest bardzo ważne, żebyście o tym pamiętali, że fungicydy są na grzyby. Fungus to po łacinie grzyb. Kolejna grupa środków to będą zoocydy. Zoocydy, jak sama nazwa wskazuje, zo są na zwierzęta, czyli w przypadku naszych upraw w gospodarstwie są na szkodniki, ogólnie rzecz biorąc. Na szkodniki, które są, pojawiają się na naszych polach uprawnych, ale też są zoocydy, które służą do ochrony przed szkodnikami potem w magazynach. Kolejna grupa środków ochrony roślin to są insektycydy, czyli środki na insekty. Hmm. Oprócz insektycydów ważna bardzo rzecz to są nematocydy. Nematocydy to są środki na nicienie. Pamiętajcie, jak ja Wam mówiłam przy szkodnikach roślin o mątwiku ziemniaczanym. Nicienie to są takie długie robaczki, które żerują w korzeniach buraka i ziemniaka. I nematocydy to są właśnie środki, które zwalczają nam te robaczki. Kolejna grupa to są akaracydy, czyli środki na pajęczaki. Na pajęczaki, ale też przy okazji i na roztocza. Następne będą rodentycydy. Rodentycydy, czyli preparaty na gryzonie. Gryzonie, czyli myszy, szczury i ich pochodne. Generalnie w ogóle gryzonie na polach zwalcza się najczęściej poprzez stosowanie różnego rodzaju zatrutych przynęt. Następne będą moluskocydy, czyli środki na ślimaczki. Ślimaki te środki pobierają albo drogą pokarmową, albo przez skórę to to działa. Jednym z takich środków jest mesurol. Kolejna rzecz to będą atrakanty. Atrakanty to są środki, które zwabiają szkodniki.
Zwabiacze. A ich y, przeciwieństwem będą repelenty. Repelenty to są środki, które odstraszają. Odstraszacze. Odstraszają owady, gryzonie, ale też ptaki, czy tam różnego rodzaju zwierzynę łowną. Szczególną rolę wśród atrakantów odgrywają feromony. Feromony to są substancje, które wabią owady, które są zazwyczaj wydzielane podczas aktu kopulacji. Dlatego owady na zapach tych feromonów przychodzą. Przyciągacze owadów. O, tak sobie zapiszę. Kolejną bardzo dużą grupą środków ochrony roślin są herbicydy. Herbicydy każdy powinien znać. Od herb zioło. Herbicydy są na chwasty. Proszę to zapamiętać, bo to jest bardzo ważne. I herbicydy możemy mieć selektywne i nieselektywne. Herbicydy selektywne to są takie herbicydy, które są na konkretnego chwasta, czyli na przykład na naszym polu rzepaku mamy bodziszka. No to kupujemy sobie w sklepie herbicyd, który będzie działał tylko i wyłącznie na bodziszka, albo na przykład mamy z dwuliściennych komosa na naszym, w naszej uprawie, więc kupujemy tylko i wyłącznie herbicyd na przykład na tą naszą komosę. A herbicydy nieselektywne to są herbicydy, które działają na wszystko. I takim herbicydem nieselektywnych jest znany nam bardzo Roundup. Roundup niszczy wszystko. Niszczy i chwast, i naszą roślinę uprawną. Pamiętajcie też o tym, że herbicydy możemy podzielić w zależności od terminu ich stosowania. I mamy takie trzy, takie trzy grupy. Mamy herbicydy, które stosuje się przed siewem lub przed sadzeniem. Mamy herbicydy, które się stosuje po siewie, ale jeszcze przedwschodowo. I mamy herbicydy powschodowe, czyli kiedy już tam roślina uprawna sobie wzejdzie. Tak sobie myślę, co tutaj jeszcze. O, bardzo ważna rzecz to są regulatory. Regulatory wzrostu. Regulatory wzrostu są to albo takie substancje, które są naturalne, albo są to substancje, które są syntetyczne, które w bardzo małych ilościach pobudzają albo hamują procesy życiowe roślin. I one są wykorzystywane na przykład do regulacji kwitnienia i do regulacji zawiązków owoców, do kształtowania odpowiedniego pokroju roślin, czyli odpowiedniego wyglądu, ale też są czasami stosowane do hamowania wzrostu roślin.
Bardzo ważną grupą są, jeszcze jedna tutaj bardzo ważna rzecz, adiuwanty. Adiuwanty, czyli środki, które nam zwiększają przyczepność naszego, naszej substancji chemicznej w środku ochrony roślin. I te adiuwanty albo się znajdują już w gotowym środku, który na przykład my kupujemy, na przykład w chwastoksie powiedzmy, i albo w tym chwastokcie już to mamy, albo musimy sobie taki adiuwant kupić i go sobie dolać razem z naszym herbicydem. Więc jest albo razem, albo musimy sobie kupić to oddzielnie. I te adiuwanty raz, że pomagają się przyczepić naszej substancji chemicznej do rośliny, to dwa, że też jakby zwiększają aktywność tego naszego środka ochrony roślin. I jeszcze bardzo ważną jest grupą tutaj naszą są desykanty. Desykanty, czyli środki, które są wykorzystywane, wykorzystywane do e, przyspieszonego zasuszania roślin. Desykanty stosuje się na przykład w przypadku rzepaku. Jeżeli chcemy, żeby on nam e, równo plonował, żeby nam równo dojrzewał, to wtedy stosujemy desykanty i rolnicy bardzo często to stosują. Bardzo ważna rzecz, żebyście wiedzieli, że desykantem jest Roundup. Ale wy oczywiście wiecie, bo ja mówiłam o tym, że w Roundupie mamy glifosat, który jest rakotwórczy. To chciałabym, żeby wszyscy z Was o tym wiedzieli. E, oczywiście bez takiego desykantu można się spokojnie obejść, stosując odpowiednią agrotechnikę w przypadku rzepaku, odpowiednie odmiany. E, i rolnicy są w stanie sobie bez tego też poradzić. E, jako taką ciekawostkę powiem Wam, że mamy też różnego rodzaju żywe organizmy, które są wykorzystywane do walki ze szkodnikami. I na przykład jednym z takich organizmów jest dobroczynek szklarniowy, który służy do zwalczania przędziorków, czyli takich szkodników, które się pojawiają na przykład na liściach pomidorów. Wydaje mi się, że to są, to, to są wszystkie grupy, które, o których chciałabym Wam powiedzieć. Jeżeli ktoś by miał jakieś pytania, to oczywiście zapraszam.